Izabela, który dzisiaj?
2 lipca przygotowuję białą szałwię do oczyszczania siebie i naszego pięknego mieszkanka.
A co ty robisz?
Przygotowałam już tutaj piasek. A po co mi ten piasek? Dlatego, że później białą szałwię właśnie gaszę w piasku. Nie gasimy jej pod strumieniem wody, tylko w piasku zawsze. I właśnie zacznę pierw od oczyszczania siebie. Ciebie też mogę, Arkadiusz, oczyścić, jak chcesz.
Nie oczyszczę codziennie.
Tak, ale nie, polecam. Naprawdę polecam. Dobrze jest oczyścić sobie swój dom z różnych energii, takich, które nam nie służą, a później oczywiście dobre energie zaprosić do swojego domu. Ja na przykład dzisiaj też mam potrzebę, żeby siebie oczyścić i będę to robiła w pewnej intencji też. No, więc zaczynam. <laughs> Arkadiusz, zaraz tutaj Ciebie. O. Zaczynamy pierw może od oczyszczania mieszkania.